W lidze fatalnie nam idzie, także nawet nie chcę wspominać, jakie tam są wyniki. Powiedzmy po prostu, że fatalnie, ale w pucharze jest lepiej. Dobrze, że trafiliśmy na drużynę z pierwszej ligi. Taki mecz na przełamanie. A może poprawi to nasze funkcjonowanie naszej drużyny.
Już mi się oczywiście pomyślałem, nie? Ja mam
Nie, na początku nawet chcieliśmy zacząć spokojnie na swojej połowie, wyczekać ich, ale widzieliśmy, że mają problem z wyprowadzeniem piłki, także zmieniliśmy szybko taktykę na wysoki pressing, bo widzieliśmy, że dużo piłek jesteśmy w stanie przejąć z przodu.
Ogień! Lewa! Lorenzo, dajesz koszt.